dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Sławosz Uznański-Wiśniewski, jako pierwszy Polak w historii, leci wraz z załogą misji A X cztery na Międzynarodową Stację Kosmiczną I S S. To wyjątkowa szansa dla polskiej nauki. Na orbicie okołoziemskiej przeprowadzonych zostanie trzynaście eksperymentów, z których jeden szczególnie nas interesuje. Human Gut Microbiota. Projekt dotyczy badania drobnoustrojów żyjących w przewodzie pokarmowym człowieka, czyli mikrobioty jelitowej. Badania przeprowadzone w kosmosie pomogą na Ziemi nie tylko w rozwoju probiotyków, ale również diety dla osób pracujących w stresie oraz nowych terapii medycznych. Co już wiemy o mikrobiocie jelitowej? Jest ona kluczowa dla prawidłowego funkcjonowania między innymi układów pokarmowego, sercowo-naczyniowego, nerwowego i odpornościowego. Dbaj o mikrobiotę jelitową już dziś. Wybierz jeden z probiotycznych ekstraktów ziołowych Klimuszko i wspieraj odporność, trawienie, dobre samopoczucie i piękną skórę. Zapraszamy na bezpieczne zakupy internetowe na klimuszko kropka p l.